Witajcie. Dziś zanurzamy się w temat, który, ostatnio mocno rozgrzewa archeologów. Chodzi o obecność Rzymian, może nawet żołnierzy, na ziemiach dzisiejszej Polski. Mamy nowe fascynujące materiały.
Tak, i spróbujemy zrozumieć, co te odkrycia tak naprawdę oznaczają. Czy to była tylko wymiana handlowa, ten słynny bursztyn, czy może jednak działo się tu coś więcej, coś bardziej bezpośredniego?
No właśnie. Skupimy się na tych rewelacjach z Kujaw, ale nie tylko. Jest też ten miecz, naczynie pogrzebowe. Zobaczymy, co z tego wynika.
Dobrze, to zacznijmy od Kujaw. Konkretnie obszar między Gąskami a Wierzbiczanami. Tam dokonano naprawdę przełomowych odkryć.
Przełomowych, czyli co tam znaleziono?
Całe mnóstwo fragmentów rzymskiego wyposażenia. Głównie oporządzenie jeździeckie, ale też elementy stroju legionistów. I to datowane tak na powiedzmy 1600-1800 lat temu.
Oporządzenie, strój, czyli rzeczy osobiste, nie tylko amfory z winem.
Dokładnie. Są tam, wiesz, takie detale jak zawieszki apotropaiczne, te chroniące przed złem w kształcie fallusa czy wulwy. Ale jest też coś naprawdę wyjątkowego. Pozłacana aplikacja z pasa oficerskiego, prawdopodobnie należąca do beneficjariusza, czyli oficera niższej rangi, ale jednak.
To już brzmi poważnie, nie jak przypadkowy import.
Właśnie, doktor habilitowany Bartosz Kontny z Uniwersytetu Warszawskiego mówi wprost. To są pierwsze tak mocne, fizyczne dowody na obecność rzymskich żołnierzy tutaj, w Barbaricum. Poza granicami cesarstwa.
To kluczowe, bo zawsze myśleliśmy głównie o handlu, prawda? A tu żołnierze. Jak to interpretować? Byli tu na stałe?
Raczej nie na stałe. Interpretacje idą w dwie strony. Po pierwsze, Rzymianie mogli tu rekrutować wojowników spośród lokalnych plemion, wiecie, do swoich oddziałów pomocniczych.
A druga opcja?
Druga to wsparcie militarne dla lokalnych sojuszników Rzymu, na przykład dla Lugiów, o których wspomina Kasjusz Dion. Pamiętamy tę historię z czasów cesarza Domicjana. Te znaleziska z Kujaw, ich koncentracja sugerują raczej, że przybył tu jakiś zorganizowany oddział, nie pojedynczy ludzie.
Okej, to Kujawy dają mocny sygnał, a inne znaleziska, wspomniałeś o mieczu.
Tak, to też ciekawa sprawa. Luty 2025, Wyżyna Krakowsko-Częstochowska. Znaleziono długi rzymski miecz, spatę.
I co on tam robił?
Prawdopodobnie pochodzi z grobu wojownika, kogoś z lokalnej społeczności, może związanego z kulturą przeworską, która tu dominowała.
To pokazuje, że rzymski ekwipunek był cenny, może oznaczał status.
Albo może ten wojownik służył w rzymskiej armii, albo to łup.
Dokładnie, możliwości jest kilka. Może służba w oddziałach pomocniczych, może łup, a może dar dyplomatyczny. Sam fakt złożenia go do grobu świadczy o jego, ogromnej wartości dla tej społeczności. Symbolicznej też.
Jasne. A to naczynie z Kalimierzy Wielkiej. Też było o nim głośno, coś unikatowego.
Rzeczywiście unikat. Grecko-rzymska situla, czyli takie wiaderko z brązu zdobione delfinami, ma około 2000 lat. I co najważniejsze, użyto go jako urny pogrzebowej.
Urny? Rzymskie naczynie jako urna w grobie kultury przeworskiej?
Tak, to dopiero czwarty taki przypadek w Polsce. Znowu mamy importowany luksusowy przedmiot, ale włączony w lokalny rytuał. To pokazuje nie tylko handel, ale też przenikanie kulturowe, adaptację.
Czyli mamy żołnierzy na Kujawach, miecz w grobie, luksusową urnę. Jak to się ma do tych tysięcy rzymskich monet, które znajdowano od dawna? One opowiadały inną historię.
No właśnie, te monety, jest ich około 70 tysięcy, znajdowane głównie wzdłuż szlaku bursztynowego. One potwierdzają długie kontakty, ale raczej handlowe lub dyplomatyczne.
Traktowano je bardziej jak kruszec.
Często tak. Jako rezerwę wartości, materiał na ozdoby, element darów, niekoniecznie jako codzienny środek płatniczy. A te najnowsze znaleziska, Kujawy przede wszystkim, dodają coś zupełnie nowego. Tę fizyczną, choć pewnie epizodyczną obecność wojskową.
Czyli Kujawy to militaria, Spata i Situla to kontakty kulturowe i statusowe.
Tak, to wszystko razem tworzy bardziej złożony obraz niż tylko handel bursztynem. Ale czegoś brakuje.
Ale no brakuje nam śladów stałych baz, fortów, dużych obozów wojskowych. Tego nie znajdujemy.
Czyli nie było tu stałej rzymskiej okupacji. Na to wygląda. Raczej misje, ekspedycje, patrole, może właśnie te rekrutacyjne albo dyplomatyczne wyprawy. To były interakcje ograniczone w czasie i skali, jak się wydaje.
Rozumiem. Dlatego dalsze badania są tak ważne.
Koniecznie. Trzeba kontynuować wykopaliska, ale też łączyć archeologię z innymi dziedzinami. Analizować źródła pisane, jak Kasjusza Diona, robić datowania radiowęglowe, może badania DNA. Pełniejszy obraz wymaga współpracy.
Podsumowując, najnowsze odkrycia, szczególnie te z Kujaw, dają nam, mocne dowody, że Rzymianie, w tym żołnierze, fizycznie pojawiali się na ziemiach Polski. To nie był tylko handel.
Dokładnie. To były bardziej złożone relacje, w tym militarne i polityczne, nawet jeśli tylko epizodyczne.
Znaleziska jak Situla czy Spata pokazują też wymianę kulturową.
Ale brak fortów pozostawia pytanie otwarte. Tak.
I to jest chyba najciekawsze na koniec. Jaki był dokładnie charakter tych rzymskich wizyt w Barbaricum? Jak te krótkie, ale znaczące kontakty wpływały na lokalne społeczności? No i co jeszcze kryje polska ziemia? Ile takich śladów czeka na odkrycie?
Taka prośba na końcu podcastu Turystyka i Przygoda.
Tak, to ważne dla zrozumienia relacji twórca-odbiorca dziś.
Dokładnie. Autorzy mówią całkiem prosto. Jeśli podobał Ci się podcast, proszę zostaw po sobie ślad.
Tak.
I od razu konkrety. Like, komentarz, subskrypcja.
Zwłaszcza dla nowych słuchaczy, podkreślają.
Tak. I to sformułowanie zostaw ślad to brzmi tak, wiesz, osobiście. Nie tylko kliknij.
Masz rację, to nie jest tylko techniczne. Zostawić ślad sugeruje no jakąś interakcję.
Dla twórców?
Mhm. To duża pomoc i ułatwienie w promocji kanału. I tutaj robi się ciekawie.
No właśnie, bo jak te ślady, te lajki, komentarze realnie pomagają, co one dają?
No właśnie, te z pozoru drobne rzeczy. Lajki, komentarze, no i subskrypcje.
Tak.
To jest, wiesz, waluta dla algorytmów.
Waluta. Jak to?
Tak, no bo algorytmy platform, one na tej podstawie decydują, co pokazywać innym.
Czyli im więcej interakcji, tym?
Tym większa szansa, że treść zostanie uznana za wartościową i no, promowana dalej.
Czyli każdy like to taki mały głosik. Hej, to jest dobre.
Można tak powiedzieć. Mikrogłosowanie, komentarz to jeszcze silniejszy sygnał zaangażowania.
A subskrypcja buduje bazę.
Tak, potencjalną bazę stałych odbiorców. To wszystko są sygnały dla maszyn, dla algorytmów.
Czyli ten minimalny wysiłek, to kliknięcie, to nie jest tylko miły gest,
Absolutnie nie tylko.
ale realne paliwo dla promocji twórcy.
Właśnie tak. To jest bezpośrednie wsparcie i co ważne, niefinansowe.
To ciekawe, że różne akcje mogą mieć różną wagę. Mówiłaś o komentarzach.
Tak, często komentarz jako wymagający więcej wysiłku jest przez algorytmy ceniony wyżej niż like.
Rozumiem. A subskrypcja plus oglądanie?
To już sygnał lojalności. Bardzo cenny. Twórcy o tym wiedzą, stąd te konkretne prośby.